Cześć, witam Was w Włocławskim Parku Linowym, gdzie będziemy teraz testować trasę czarną. To jest trasa tyrolkowa z kapitalnym wejściem na te tyrolki. Dlatego, że wchodzimy po takich drabinkach, kładce tylko do góry, co mi się naprawdę bardzo podobało, jak byłem tutaj pięć lat temu. A teraz mam okazję zobaczyć kolejne trasy, kolejne przeszkody, jakie tutaj powstały. Opa! I znowu zjechać sobie tyrolką, która jest na wysokości piętnastu metrów. Hej Masiek! I kolejna kładka. Musimy wspiąć się naprawdę wysoko, żeby odbyć piękne zjazdy. Tutaj specjalnie przyjechałem, żeby przetestować trasę hardcora. Tutaj zrobiono trasę hardcore, która naprawdę jest trudna. Myślałem, że skonam na niej i że będę musiał być ściągany. czternaście przeszkód na trzech metrach wysokości, a tak mi dała popalić, że naprawdę niesamowite. Uff. Dobra, już jesteśmy bardzo wysoko, a jeszcze wchodzimy wyżej. Platformy się fajnie trzęsą, bo to drzewa już dość wysoko. Hop, hop. Tam pod spodem mamy kózki, świnki widzę nawet są. Wow, nieźle. Hop. Dobra. Co, piętnaście metrów mamy? Bajer. Dobra, przepnijmy się. Tutaj. W parku mamy dostępnych siedem tras. Naprawdę sporo. Więc jest się jak bawić. Słucham? Bardzo wysoko, piętnaście metrów. Nie będziesz się bał? Maciek też będzie chciał spróbować zjechać. Zobaczymy, jak jemu pójdzie. No to dobra, startujemy. Uhu! Iha! Iha! Uhu!
Wow. Pięknie. Możemy kładami pojeździć. Jest taka możliwość. Tutaj może być sytuacja taka, że na którejś tyrolce nie dojedziemy. A to jest ze względu, że tyrolkę mamy w każdą stronę i raz wieje wiatr nam w twarz, raz plecy, raz przyspiesza. Nie da się tak, żeby w każdym kierunku e, do tyrol, na tyrolce dojechać do każdej platformy. To jest po prostu zależne od sytuacji pogodowych. Dobra. Zobaczymy jak tu. Tutaj dojechaliśmy, więc jest spoko. Ła. Ła. Dobra. O, nówka lina. Widać. Dobra, odplączmy sobie. Na wszelki wypadek. Tak jest. Po to odplątujemy, żeby po prostu nas nie obracało. Jak mamy linie, linie proste, no to... No to jedziemy. Woohoo! Iha! Uuu. I tutaj nie dojechaliśmy. Dobra. Czyli musimy się doczołgać. O! Zrobić koale i dojść do platformy. Bo teraz wiatr nam wiał w twarz. Automatycznie to, na, to nas hamowało. No i co, żeby dalej jechać, musimy wyjść trochę wyżej, tak? Dobra, tędy możemy zejść. I tutaj mamy drabinkę do góry. Tak jest. I wychodzimy wyżej. Tak. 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 Hop. I tutaj. Tutaj się zapinamy. Drugą. Też od razu. I wskakujemy na kolejną tyrolkę. Naprawdę sporo. To są same tyrolki. Wow.
Tyk. Tyk. Jedziemy. Uhu. Yahoo. Hardcore. Uhu. Uhu. I kładziki. Wow. Pięknie. O, to było fajne.
Wiesz, czy tam są koty?
Wiem.
Na pewno są
Słucham? Dobra, no i schodzimy. Op. No i przepinamy się po prostu. Asekurację robimy. O, a, za bardzo. Wow. Uihihi.
Ja mogę się doczekać.
Tak mówisz? Chcesz tą trasę? O kurczę, fajna jest. Super zjazdy. No to subskrybujcie, lajkujcie. Jeździmy po całej Polsce i pokazujemy wam z Maćkiem, jak się bawić.
Jak się bawić.
Tak jest. A bawimy się wspaniale. Uuu. Dobra, dzięki wielkie. Na razie, do zobaczenia.